Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. Dziś odejdę na chwilę od poważnego boksu i przypomnę wam pewną niezwykle zabawną walkę. Niejaki Dennapa Big Shot Kemp wyszedł do ringu na pojedynek z Ahmedem Dibem tylko po to, by zrobić z siebie pośmiewisko, co doskonale mu się udało. A jako że umiejętności bokserskich nie posiadał żadnych, walka szybko się dla niego zakończyła. Choć nawet leżąc na deskach nie odmówił sobie wygłupów. Na początek przytoczę małą ciekawostkę. W tajskiej kulturze zakorzenił się zwyczaj przyjmowania przez wojowników sportów walki specjalnych imion, pod którymi toczą oni pojedynki. Imiona te często są uhonorowaniem dla sponsora czy też gymu, w którym trenuje zawodnik. I tak na przykład obecny mistrz świata WBA w wadze słomkowej znany jest jako Knockout CP Freshmart. Portal BoxRec jakiś czas temu zdecydował się używać w swoich statystykach prawdziwych imion tajskich zawodników, co było dość kontrowersyjnym posunięciem, bo mogło zostać odebrane jako brak szacunku do tamtejszej kultury. Używanie pseudonimów jest też po prostu wygodniejsze dla ekspertów czy kibiców, bo niektóre tajskie nazwiska są naprawdę trudne do wymówienia. Na przykład wspomniany Knockout CP Freshmart to tak naprawdę Thamanon Niom Trong. Prawdziwe imię zawodnika, którego popisy dziś zobaczycie, to Duangden Saenlerd, ale ja będę używał łatwiejszego i częściej stosowanego Dennapa Big Shot Kemp. O wątpliwej klasie sportowej tego pięściarza dobrze świadczy jego rekord: 4 zwycięstwa i 33 porażki. Przedostatnią walkę na zawodowym ringu Big Shot Kemp stoczył w kwietniu 2014 roku, gdy w australijskim Newcastle zmierzył się z Ahmedem Dibem. W walce wieczoru tej gali spotkało się dwóch byłych mistrzów świata, Anthony Mundine i Joshua Clottey, więc cała impreza wydawała się poważna. Jedna z walk poważna absolutnie jednak nie była. Wejście Big Shot Kempa do ringu było dobrym zwiastunem tego, czego możemy spodziewać się z jego strony w samym pojedynku. Czyste złoto, jak trafnie określił komentator.
That is gold. Pure gold. Then it is the middleweight division. Limited.
W ringu Dennapa Big Shot Kemp dawał natomiast kibicom mnóstwo radości, którą ci mieli okazję niejednokrotnie wyrazić. Nie była to jednak bynajmniej radość wywołana znakomitym boksem w wykonaniu pięściarza z Tajlandii.
Undefeated, 12 fights, 12 wins, 7 inside the distance. He won just 3 weeks ago, or 2.5 weeks ago, the vacant New South Wales state light middleweight title.
He's making a lot of facial gestures here. Dennapa Big Shot Kemp, and he's getting hit with some <laughs> big punches from Ahmed Dib, and you know, he's only going to be able to take so much of this, I can tell you. Have a look at this.
<laughs> He's creating some banter, isn't he?
Oh, he's a showman and a half. He actually had, he's 36, he actually had 300 Muay Thai fights before he went into boxing.
Yeah.
A couple maybe, yeah, keep him up a bit. Yeah. <laughs>
Oh,
Oh, dear.
action as a complete sign of disrespect. Good two-punch combination up high.
Absolutely.
2 minutes into the opening round, probably time to...
The shows over there, the Muay Thai shows, which is why he's doing that.
Yeah, the Muay Thai great. Yeah, that was low.
Very.
Dennapa happy doing what he's doing and not necessarily winning a whole lot.
Shouldn't laugh. Oh, big overhand right by Dennapa.
Dennapa Big Shot Kemp nie wyszedł do ringu po to, by boksować, ale by, mówiąc wprost, zrobić z siebie pajaca. Z trybun rozlegały się salwy śmiechu, natomiast zimną krew musiał starać się mimo wszystko zachować Ahmed Dib. W drugiej rundzie widać już było, że Australijczyk nie zamierza przedłużać przeciwnikowi zabawy.
We have seen on big-time boxing over the last 18 months. Or a left hand there did Ahmed, but great right hand.
He's giving it everything, isn't he?
Oh, God.
A teraz zobaczcie, co stało się tuż przed nokautem i w trakcie liczenia. Ostrzegam tylko, że to nie jest normalne.
Too many big punches. Have a look at this.
He's bombing away though. And once a Muay Thai fighter, always.
Yeah.
There you go.
Oh, sound asleep.
That's it.
That's a big victory. Big punch. What?
That was a flop if I've ever seen one.
What?
I've never seen that before.
That was a flop and a half. He thought he'd given the crowd enough. He watched it in replay. He knew exactly what he was doing then.
Wow.
Tak, dobrze widzieliście. Po ciosie Diba z prawej ręki Big Shot Kemp najpierw wyłożył się jak długi, a pod koniec liczenia ni z tego nizowego zaczął robić pompki. Przy 9,5 postanowił wstawać, ale sędzia przerwał jego wygłupy, z czego zresztą sam pięściarz z Tajlandii był chyba zadowolony. W końcu serdecznie arbitra przytulił. Na miejscu organizatorów pewnie zastanawiałbym się nad zamrożeniem sympatycznemu Azjacie wypłaty, choć z drugiej strony publiczność bawiła się chyba całkiem nieźle.
Your winner by TKO from the blue corner, Ahmed Dib.
W tym materiale nie poświęciłem zbyt wiele czasu zwycięzcy walki, ale tak naprawdę nie ma specjalnie o czym mówić. Ahmed Dib boksował do 2016 roku i jego ostateczny rekord to 20-0, ale przez całą karierę ani razu nie walczył z zawodnikiem mającym dodatni bilans. Warto jednak zaznaczyć, że boks nigdy nie był dla niego priorytetem. Dib to ceniony w Australii prawnik, który broni przed sądem ludzi oskarżanych o najcięższe przestępstwa. Dennapa Big Shot Camp stoczył już później tylko jeden pojedynek i po kolejnej porażce dał sobie spokój. Zasłynął jeszcze tym, że podczas jednej ze swoich walk pomagał pani pokazującej numer rundy w jak najlepszym wykonaniu jej pracy.
And once a Muay Thai fighter, always.
Yeah.
Oh, sound asleep.
There you go. That's it.
That's a big victory. Big punch. What?
That was a flop if I've ever seen one.
What?
I've never seen that before.
Big Shot Camp.